Czekaj, że powiedziałeś. Cześć, nazywam się Crab Invasion. 12 września w Warszawie w skwerze zagramy koncert, na który Was serdecznie zapraszamy.
Po więcej info sprawdzajcie Facebooka Wielcy i Mali Twórcy dla Małych i Wielkich Serc.
Bilety na to wydarzenie możecie nabyć w sieci e-bilet, a także szukajcie informacji o nas na naszym Facebooku facebook.com/CrabInvasion.
I sprawdzajcie też Facebooka Wielcy i Mali Twórcy dla Małych i Wielkich Serc, ponieważ tam będzie bardzo dużo nagród i konkursów, w których możecie wygrać te nagrody. Także zapraszamy i widzimy się.
Do zoba.
Do zobaczenia.